Siemaneczko, z tej strony Gogi, zapraszam na kolejny cast Gogiego. Drugi dzień Warhammerowego adwentowego kalendarza od Games Workshop. Mamy Dark Angelsowy Detachment, no i sobie oczywiście o nim tutaj porozmawiamy. Detachment nazywa się Lion's Blade Task Force, a Detachment Rule to In the Lion's Claws. Mamy tutaj dwa bullety, jedną restrykcję. Za każdym razem, kiedy wrogi unit, który nie jest monstrem albo vehiklem, próbuje fallbackować od Ravenwingowego unitu, to musi wykonać Desperate Escape Test, a jeżeli jest zbattleshockowany, to ma -1 do tego testu. A za każdym razem, kiedy Deathwingowy unit deklaruje w szarże w cel, w którym jest już w kombacie nasz Ravenwingowy unit, to mamy +2 do charge rolla. Restrykcja, oczywiście możemy używać unitów Dark Angelsowych, ale nie możemy używać unitów z żadnego innego chaptera. No i tutaj od razu Detachment Rule mówi nam wprost, że będziemy mieć taki detachment zbudowany na współpracy Ravenwingowych unitów z Deathwingowymi. No i faktycznie tak to tutaj wygląda. Do tego też będą się odnosiły stratagemy, a więc zobaczycie, że będziemy tutaj chcieli grać raczej synergicznie między jednym a drugim pod skrzydłem, że tak powiem. No i też na tym opiera się ogólna ocena tego detachmentu, o której na samym końcu, no bo sprawa nie jest aż tak prosta, jakby się tutaj wydawało. Jeżeli chodzi o bazową zdolność, to ta pierwsza z tym utrudnionym wychodzeniem z kombatu to taka raczej pierdółka. Natomiast sam fakt posiadania +2 do szarży jest mega spoko. Ravenwingowe unity, takie jak na przykład speedery, są bardzo mobilne, więc one mogą dość łatwo wbijać w te kombaty. Oczywiście, wiadomo, same z siebie te speedery jakiegoś cuda nie będą robić, no ale umożliwienie szarży na przykład termosom z Deep Strike'u na 7+ to już jest coś, co może zostać wkalkulowane, no a jak te termosy czy tam Deathwing Knighty po prostu sobie wbiją w przeciwnika, no to tam mogą same zrobić przesiew, no i temu speederowi nic się nie stanie złego. Mamy też Chaplaina na motorze, który ma keyword Ravenwingowy, no i on też jako opcja kombatowa jakoś tam może podziałać, więc taka jakaś synergia tutaj może zadziałać, ale też trzeba przyznać, że Detachment Rule tutaj absolutnie niczego nie urywa. Jest po prostu ok, jakaś tam ciekawostka, natomiast żadnych cudów tutaj nie ma. Natomiast są bardzo fajne enhancementy, no i muszę przyznać, że właściwie wszystkie cztery mi się podobają. Wszystkie cztery sporo kosztują, no i to jest dość ciekawe, jak to będzie wyglądało ich użytkowanie, natomiast no, jeżeli ktoś miałby zostać zmuszony do grania tym detachmentem z jakiegoś powodu, no to myślę, że akurat z tej sekcji tutaj bardzo by się ucieszył. Calibanite Armaments 15 punktów plus 1 do damage'a do melee weapona dla naszego posiadacza. Ogólnie super sprawa, to jest jedyny enhancement, który dajemy na dowolny model, bo wymagany jest Adeptus Astartes model, więc możecie sobie dowolnego bohatera, który ma tam na przykład 2 damage'a, zrobić z flat 3. 15 punktów, wydaje mi się, że to jest autopick.
Bardzo mocno tutaj zwiększamy wygar. W SM-ach ci bohaterowie mają zazwyczaj fajną ilość ataków. No i jeżeli tam czasem brakowało damage'a, to po prostu sobie tutaj możemy dołożyć. Mi się wydaje, że jeżeli ktoś będzie grał tym detachmentem, to akurat to będzie wybierał z automatu. Lord of the Hunt, Ravenwing Model Only, a więc w tym wypadku tylko i wyłącznie Chaplain na bajku, z tego co się zdążyłem zorientować. No i tutaj za 15 punktów możemy sprawić, że mamy pełne działanie po fallbacku, a więc strzelanie i szarżowanie oraz przerzut Desperate Escape Testa. Ta druga rzecz jest bardzo niedoceniona, dość rzadka, mają ją na przykład niektóre kurczaki w Admechu, a okazuje się, że czasem bardzo fajnie jest przeskoczyć sobie w cudzysłowie przeciwnika na drugą stronę stołu, wyjść z kombatu, szczególnie jeżeli możemy potem fajnie działać, więc macie takiego powiedzmy pseudo-fly. Oczywiście trzeba rzucić tego Desperate Escape Testa, no ale jeżeli macie reroll, no to macie bardzo dużą szansę, że ten model przetrwa, no a potem może sobie siać pożogę gdzieś tam dalej. Fajna sprawa, nie jakaś mega, mega dobra, automatyczna, jak na przykład to +1 do damage'a, szczególnie że kosztuje dokładnie tyle samo punktów. Natomiast gdybym miał w rozpisce Ravenwingowego charaktera, któremu mógłbym dać właśnie jakiekolwiek ulepszenie, no to to bym mu dał jak najbardziej. Myślę, że bardzo spoko opcja. Najsłabsza sprawa, Stalwart Champion, po pierwsze kosztuje 25 punktów, więc bardzo, bardzo dużo. Kapitan Chaplain albo dowolny Lojtek może to wziąć. I kiedy posiadacz nie jest battle shockowany, to dodajemy +1 do Objective Control charakterystyk modelom w naszym unicie. A więc nie mamy tutaj sytuacji, w której automatycznie zawsze mamy +1 do OC, tylko mamy +1 do OC w momencie, kiedy jesteśmy niezszokowani. A więc działa to troszeczkę gorzej od wszelakich banerów, które dają +1 do Objective Control. I działa to w ten sposób na ten moment, że jeżeli dostajecie szoka, to najpierw macie zerowane OC, a potem dodajecie +1 z banerów, więc ostatecznie i tak macie jakąś tam kontrolę nad znacznikiem. Pytanie, czy to ulepszenie nie oznacza, że może będzie jakiś rework wszelakich banerów i wtedy to ulepszenie będzie działało jak nowe banery, czyli troszeczkę słabiej. Natomiast sam fakt posiadania dwóch OC per model na jakieś tam jedno objective kontrolowych modelach z Dark Angels, czy na jakichś battle line'ach, żeby mieć 15 OC na 5 intercesorach, to myślę, że nie jest tego warte. Ponownie porównanie do Admechu. W Admechu jest koleś, który kosztuje 50 punktów i daje to z bazy. +1 do OC na modele, niezależnie od tego, czy są zszokowani. No i działa to mega spoko, no bo to jest połowa kosztu tego gościa, nie? A on jeszcze odpycha deep strike'i, więc już w ogóle nie będę się chwalił <laughs> jako gracz Admechu. Wydaje mi się, że bardzo, bardzo drogie ulepszenie. Chyba ono jest po prostu źle wycenione. Gdyby to kosztowało jakieś, nie wiem, 10 punktów, <laughs> no to bym się zastanawiał. Wydaje mi się, że to aż tyle nie jest warte, żeby płacić 25 i no ogólnie można powiedzieć, że fajne, ale kosztuje zbyt dużo i raczej numer 4 tutaj.
Fulgus Magna, bardzo spoko ulepszenie, 20 punktów, a więc sporo. Działa raz na grę, a więc no musi być dobre. Natomiast pozwala naszemu Deathwingowemu unitowi, bo może to wziąć tylko i wyłącznie model Deathwingowy, cofnąć się do rezerw, jeżeli nie jesteśmy w kombacie z żadnym przeciwnikiem, na koniec tury przeciwnika. Czyli mamy taką cofkę do rezerw, którą znamy z demonów, przykładowo, czy na przykład Grey Knightów albo Nekrońskiej Krypty. Dlaczego to jest dobre w Deathwingu? No dlatego, że to są klockowate, powolne modele, które jak już muszą, to człapią do przeciwnika po linii prostej te swoje zabójcze 5 cali. Ewentualnie raz na grę spadną z tego Deep Strike'a i po prostu tam, gdzie wylądują, tam będą musiały działać, tak? Natomiast posiadając to ulepszenie, jesteśmy w stanie sobie jakimś tam klockiem przerzucić z jednej strony stołu na drugą. Możemy wyjść z kolejnej tury z Deep Strike'a. Jeżeli mamy właśnie jakiś Ravenwingowy unit, który sobie wszarżuje we wroga, to potem mamy szarżę na siódemce z zasady detachmentu z tego naszego klocka, więc możemy dość skutecznie sobie zagrać albo odczekać turę i wyjść z Rapid Ingressa. Więc opcje tutaj rosną. Uważam, że to ulepszenie jest bardzo, bardzo fajne i razem z tym +1 do damage'a chyba grałbym je zawsze. Natomiast ten Lord of the Hunt dla Ravenwingowego modelu tylko i wyłącznie w temacie, jeżeli zostały nam punkty, a akurat taki model tutaj posiadamy, bo tego keywordu jest troszeczkę mniej. Więc nie jest powiedziane, że ogólnie będziemy mieć dostęp do tego ulepszenia, bo może w naszej rozpisce nie będzie komu tego dać. Podsumowując, całkiem fajne te ulepszenia na tle dość przeciętnej zasady detachmentowej jest to dość spory plusik. Przechodzimy do stratagemów. Stratagemów jest 6, z czego jeden to Armor of Contempt, a więc tak naprawdę 5 nowych, które możemy sobie obgadać. Pierwszy, bardzo podobny do tego, co dostał Death Guard w swoim detachmencie, Overpowering Execution. Mamy w Command Phase albo na początku Fight Phase'a. Wybieramy wroga, którego mamy w kombacie. Musi on wykonać Battle Shock Test, a jeżeli w tym kombacie jest z Deathwingowym albo Ravenwingowym keywordem, to ma -1 do tego testu. Możemy użyć tego stratagemu tylko raz na rundę, a więc albo w komandzie, albo w fight phase. Więc tak naprawdę jest to lepsza wersja tego, co ma Death Guard, bo tam oczywiście mamy z bazy wymuszenie Battle Shocka na -1. Tutaj mamy wymóg posiadania tego Deathwingowego albo Ravenwingowego keyworda w tym kombacie, natomiast no, cały detachment jest tak pomyślany, żeby grać właściwie tylko tym Deathwingiem lub Ravenwingiem, więc myślę, że akurat ten warunek zostanie spełniony. A plusikiem tego gema jest to, że oprócz fight phase'a, gdzie ten stratagem może być tak dość średnio przydatny, bo przeciwnik po prostu może nie mieć żadnych dobrych stratagemów, żeby używać, jak zostanie zszokowany, no to możemy to wymusić w dowolnym command phase, a to już wtedy oznacza albo utratę primarki przez przeciwnika, albo zdobycie primarki przez nas, jeżeli taki combat toczy się na danym znaczniku, więc to już może mieć impact na grę całkiem, całkiem spoko, więc pod tym kątem oczywiście stratagem dalej sytuacyjny, ale troszeczkę lepszy od tego, co dostał Death Guard, przynajmniej według mojej opinii. Strength in Unity. Mamy Fight Phase po tym, jak zostaliśmy wybrani przez cel, przez przeciwnika. No i jeżeli przeciwnik wybiera nas na cel i ma w kombacie jakiś Ravenwingowy unit, to ma -1 do hita. Nieważne, kogo on bije, to jest bardzo ważna sprawa. Może bić nawet zwykłych Astral Intercesorów, ale jeżeli jeszcze obok macie Ravenwing, który jest w kombacie z tym wrogiem, no to ten -1 to hit działa. I analogicznie, jeżeli jest w kombacie z Deathwing unitem, to jeżeli przeciwnik wykonuje ataki, a jego siła jest większa niż toughness targetu, to ma -1 do wound rolla. Oczywiście istnieje combo, w którym macie zarówno Ravenwing, jak i Deathwing unit w kombacie z tym jednym przeciwnikiem. Na przykład dlatego, żeby wykorzystać zasadę detachmentową do tego +2 do szarży. No i wtedy przeciwnik bije z -1 to hit i z -1 to wound, jeżeli jego siła jest większa od naszego toughnessa. A więc bardzo, bardzo mocno defensywny stratagem. Na tyle mocny, że nie można go użyć razem z Armor of Contempt. Tutaj musicie sobie wybrać, co chcecie użyć w tym fight phase. No, Armor of Contempt jest lepszy, tak ogólnie, bo jest po prostu mega, mega uniwersalny, działa zawsze. Natomiast czasem będziecie woleć mieć sytuację, w której lepiej dać przeciwnikowi -1 to hit albo -1 to wound, albo oba naraz te efekty niż -1 do AP, więc jak najbardziej do rozważenia, szczególnie że kosztuje tylko i wyłącznie jednego CPK, a ponownie wymóg posiadania konkretnych keywordów tutaj to jest taka pierdółka, no bo chcemy na tych keywordach ogólnie tworzyć rozpiskę, jeżeli gramy tym detachmentem. Knights of Iron, nasz Movement Phase albo Charge Phase, One Ravenwing Unit, a więc dla naszych motorospeederowych modeli. Kiedy wykonujemy Normal Move, Advance albo Charge, to przechodzimy przez tereny, tak po prostu w skrócie. Mega dobra sprawa, bo wprawdzie mamy fly na tych naszych speederach, no ale wiadomo, jak działa fly, ono nie pozwala nam przenikać przez budynki, powiedzmy tak w dużym skrócie, a z tym stratagemem będziemy w stanie po prostu zwiększyć naszą mobilność. Myślę, że dość mocno sytuacyjna sprawa, no ale takie rzeczy pomagają bardzo czy to monstrom tyranickim, czy na przykład Imperial Knightom albo Chaos Knightom, szczególnie tym dużym. Więc tutaj warto mieć to na uwadze. Bardzo spoko stratagem, myślę, że wart uwagi. Illuminating Fire w naszym Shooting Phase wybieramy jeden Ravenwing Unit i wybieramy jednego wroga w 12 calach od tego unitu, który został wybrany jako target co najmniej jednego ataku tego naszego Ravenwingu.
I do końca shooting phase'a wszystkie przyjazne Deathwing unity mają +1 do wound rolla, a więc podlatujecie sobie jakimś tam speederkiem, strzelacie sobie w jednego przeciwnika w 12 calach i potem wszystkie wasze Deathwingi mają +1 do wound rolla. Ponownie kwestia po prostu takiej wymuszonej, powiedzmy, synergii między tymi dwoma pod frakcjami w Dark Angels, żeby to w sumie spoko działało. +1 do wounda, bardzo mocna mechanika, kosztuje to tylko i wyłącznie jeden cepek. Nie ma żadnych dodatkowych restrykcji w postaci tego, gdzie te Deathwingi mają stać, ile ma ich być i tak dalej. Po prostu dostają ten jeden cel +1 do wound rolla. Myślę, że też bardzo spoko sprawa. Nie zawsze ten Deathwing ma jakieś szalone strzelanie, bo często wybieramy sobie opcje na tych termoskach w postaci jakiegoś tam mace'a i tarczy i mamy takie stricte kombatowe unity. Natomiast pamiętajcie, że keyword Deathwing mają na przykład Ballistusy albo Redemptory, albo na przykład Repulsor może mieć taki keyword. No i potem okazuje się, że to strzelanie z +1 do wounda jest bardzo, bardzo mocne. Warto to tutaj rozważyć. Myślę, że bardzo spoko stratagem, bardzo fajny. I ostatni stratagem za 2 cepeki, Inescapable Wrath. Wybieramy sobie tutaj na końcu wrogiego charge phase'a jeden Deathwing Infantry Unit albo jeden Deathwing Walker Unit. To jest to, co mówiłem przed chwilą, Ballistusy, Redemptory, bardzo spoko. Ten nasz unit musi być w 6 calach od dowolnego wrogiego unitu. No i musi mieć dostępną opcję zaszarżowania, czyli w skrócie najczęściej nie może być już w kombacie. No i jeżeli jest w 6 calach od dowolnego wroga, to może zadeklarować on szarżę w dany cel. Szarżuje w dowolną ilość celów, które ma w tych 6 calach. Jeżeli ma 3 wrogie oddziały i szarża byłaby legalna w tych 6 calach na całą trójkę, to możemy zadeklarować całą trójkę. No i rozliczamy po prostu rzut na szarżę z restrykcją taką, jaką ma zwykły heroik, że nie dostajemy bonusu do szarży, czyli nie mamy fight firsta. Pamiętajcie, że jedyny bonus w Core Rulesach, który jest opisany jako charge bonus, to to jest fight first. Cała reszta, którą posiadacie przykładowo z Blood Angels, to oczywiście nie dotyczy tego tematu, bo to inny zakon, ale to +2 do siły i +1 atak, to już nie jest charge bonus w rozumieniu Core Rulesów, więc to już tego heroik wam nie zabiera. Więc jeżeli w jakimś tutaj Dark Angelowym unicie mielibyście coś, co odpala się w momencie, kiedy zaszarżujecie, to to będzie działało, bo jedyna rzecz, którą tracicie, to fight first. No i ogółem tutaj są dwa elementy, na których trzeba się skupić, jeżeli chodzi o ten stratagem. Po pierwsze jego koszt, to jest jedyny stratagem za 2 cepeki. No i możecie się zastanowić, po co wam gorszy heroik za 2 cepeki, skoro możecie wybrać sobie normalny unit do heroika za jednego cepeka, tak? Natomiast zalety tego stratagemu są dwie. Po pierwsze, jest to drugi heroik w turze, który możecie wykonać, bo możecie wykonać za jednego CPK zwykłego heroika i tego specjalnego heroika za 2 CPki, no i możecie zheroikować dwa swoje unity we wrogim charge phase, więc po pierwsze to jest spoko.
Po drugie, odpalamy ten stratagem na samym końcu fazy szarży przeciwnika, a więc macie już sytuację, w której wszystkie oddziały przeciwnika zaszarżowały, macie pełen ogląd sytuacji, no i możecie zdecydować, gdzie chcecie zaheroikować. Natomiast absolutnie najważniejszy element tego stratagemu to jest fakt, że nie musicie heroikować w oddział, który szarżował, bo mamy tutaj wprost napisane, że wybieramy tam jeden nasz unit w 6 calach od jednego lub większej ilości wrogich oddziałów i jeżeli jesteśmy w stanie zaszarżować, czyli nie jesteśmy w kombacie, to możemy wykonać charge roll tak, jakby to była nasza charge faza. A więc macie za 2 cepeki taką wcinkę w 6-calową strefę śmierci, jakąś taką piątką Deathwing Knightów, po prostu gdziekolwiek na stole, tak? W waszej turze możecie zaszarżować przeciwnika Deathwing Knightami, skosić go, skonsolidować się na znacznik albo akurat za jakąś ruinę czy coś takiego. Przeciwnik może być zajęty zupełnie gdzie indziej walką, poszarżuje w różnych miejscach i tak dalej, a okaże się, że wasza cegłówka Deathwing Knightów przeżyła wrogie strzelanie, nie została zaszarżowana, a tutaj jakiś taki plebs stoi na znaczniku w 4 calach od was i chcecie go sobie sprzątnąć. No to odpalacie za 2 CPK tego specjalnego heroika, wbijacie ten plebs, zabijacie go, odpalacie sobie primarkę i tak dalej. Ogółem stratagem mega myczkowy według mnie, bo to jest jedyna na ten moment w 10. edycji chyba sytuacja, tak mi się wydaje, że możemy po prostu tak zupełnie z czapy sobie zaszarżować we wrogiej szarży dowolny unit na stole. No mówię dowolny, bo oczywiście są te restrykcje, że to musi być konkretny keyword u nas i musi to być w 6 calach i tak dalej. Natomiast grając przeciwko Dark Angels na tym detachmencie, przeciwnik będzie musiał albo trzymać się powyżej 6 cali w swoim movement phase, żeby nie dostać darmowego za 2 cepeki heroika, nawet jeżeli nie będzie chciał, a to może być trudne, bo wystarczy, że gdzieś tam zakotwiczycie blisko znacznika i ten przeciwnik wchodząc na znacznik automatycznie znajdzie się w tych 6 calach, więc to jest problem. Bardzo wiele stołów WTC ma taką sytuację, gdzie ustawiacie się totalnie za ścianą i jesteście w 6 calach od całego zakresu markera, czy właściwie prawie 6 cali, no bo jest tam jeszcze 40 mm na środeczku i średnica całego placka jest troszeczkę większa niż 6 cali, ale trzeba bardzo mocno dookoła tego grać. No a jeżeli przeciwnik sam nie zechce was zaszarżować i jeżeli nie będzie miał opcji odstrzelenia was, a wy będziecie mieć te 2 cepeki na tego szalonego heroika, no to tak naprawdę kasujecie unit za darmo w turze przeciwnika, mega spoko i bardzo często owocuje to albo przerwaniem jakiejś misji przeciwnika, no bo też możecie po prostu zheroikować w coś, co akurat robi jakiś sabotaż i tak dalej. A druga sprawa, jeżeli skończycie na znaczniku, no to potem przychodzi wasza tura, wasze primarki, nagle się okazuje, że jesteście punkty do przodu. Ogólnie bardzo dobra sprawa, bardzo mocny stratagem, nie dziwię się, że kosztuje 2 cepeki. Trzeba troszeczkę tutaj na niego przeoszczędzić, ale robota jest zrobiona. Ogółem zestaw stratagemów uważam za bardzo mocny. Jest Armor of Contempt i ten drugi bardzo solidny, defensywny.
Jest ten szalony heroic, jest +1 do wound rolla w shootingu, jest to przenikanie przez ściany, no i ten sytuacyjny wymuszony Battle Shock z -1, a więc ogółem stratagemy myślę, że są bardzo, bardzo spoko. Porównując z detachmentem Death Guardowym, wydaje mi się, że ten detachment jest troszeczkę lepszy, tak po prostu na papierze. Ma, wydaje mi się, gorszą detachment rule, jeżeli o to chodzi, ale ma lepsze stratagemy, no i co najmniej porównywalne ulepszenia, a wydaje mi się, że tutaj troszeczkę lepsze, bo ta przestawka Full Good Magna i Calibanite Armaments z +1 do damage'a to są takie rzeczy, które bym wybierał w pierwszej kolejności, nawet gdybym miał tam na przykład jakąś opcję na Lone Opa na znaczniku, który kontroluje w Death Guardzie, więc to wydaje się tutaj fajniejsze. Sam detachment oceniam też jednak na taką szkolną czwóreczkę, minimalnie powyżej tego Death Guardowego, bo ten detachment ma jedną podstawową wadę, a ta wada nazywa się Ravenwing. To jest typowa sytuacja, w której jesteśmy ograniczeni tak naprawdę do konkretnych keywordów, jeżeli chodzi o tworzenie rozpiski. I pytanie jest, czy te unity z tym konkretnym keywordem są w stanie wynagrodzić nam wybieranie w ogóle tego typu rozwiązań. Jeżeli chodzi o Ravenwing, tutaj się posługuję Wahapedią, więc mam nadzieję, że to jest akurat poprawne tutaj rozbite. Mamy Chaplaina na bajku jako jedynego charaktera. Mamy Invadera ATV oraz Outrider Squad, czyli motorki jeździdełka. Mamy całą rodzinę speederów, High Strike, Hammer Strike, Thunder Strike, no i mamy trzy samoloty, tak? Stormhawk, Storm Raven i Storm Talon, a także Ravenwing Black Knighty, czyli ta taka wersja mounted motorów, które mają te combat weapony 5, 2, 1, 3 ataki i jakieś tam grenade launchery z plasma talonami, jeżeli chodzi o shooting z Anti-Monster 4+ i Anti-Vehicle 4+ w kombacie, więc jakby szału tutaj nie ma, jeżeli chodzi o ani zakres tych unitów, ani coś, co po prostu byłoby jakościowo samo w sobie, bo to nie jest tak, że ten Ravenwing nie gra na stołach, no bo nie gra, ale w ogóle te unity nie grają w żadnych innych Space Marinach, tak? Nie mamy speederów, samolotów czy Outriderów na stole pod nieważne jakim zakonem, więc to jest poważna sprawa i poważna wada tego detachmentu. Na ten moment nie wydaje mi się absolutnie, żeby ten detachment jakoś usprawiedliwiał granie tego typu unitami. Można się pobawić, natomiast wydaje mi się, że bazowy detachment, nawet Dark Angels, który jest mimo wszystko słabszy od przykładowo Gladiusa, czy tam Stormlancy, które możemy sobie wziąć, to nawet ten bazowy detachment wydaje mi się lepszy i ciągle te rozwiązania bazowe z Vanilla SM detachmentów, gdzie mamy trzy cegłówki Deathwing Knightów, dwie cegłówki Inner Circle z Lionem albo bez niego, z jakimiś tam dodatkowymi gośćmi. To wszystko daje nam lepsze bariery niż to, co tutaj możemy mieć. Jeżeli Ravenwingowe skrzydło, zakonu Dark Angels okaże się jakoś bardziej grywalne, jeżeli na przykład w dataslate zmienią się punkty i ten Ravenwing zacznie grać, albo z jakiegoś powodu zmieni się sposób konstruowania rozpisek, no bo jest taka plotka, czy właściwie myślenie życzeniowe, żeby może, jeżeli wybieramy te imienne, nazwijmy to, zakony Space Marines, a więc nie te takie z bazowej książki, tylko właśnie Blood Angels, Space Wolves czy Dark Angels, no to może one powinny mieć przymus grania na swoim zakonowym detachmencie i może wtedy gracze Dark Angels będą zmuszeni grać albo na tym swoim bazowym indeksowym, albo właśnie na tym tutaj z kalendarza adwentowego. No i wtedy jego rola tutaj, myślę, w mecie może jakoś tam wzrosnąć, no bo cały czas te cegłówki deathwingowe czy inner circle'owe, ten taki styl grania, myślę, że jest jak najbardziej tutaj konkurencyjny, no i wtedy można coś pokminić. Natomiast jeżeli Ravenwing z jakiegoś powodu stanie się mocniejszy, to automatycznie ocena tego detachmentu urośnie jak najbardziej, bo tak bazowo na papierze, no to wydaje mi się, że ma dużo lepsze zasady od tego Death Guardowego. Natomiast teraz ze względu na sytuację, w której jest ten Ravenwing, to więcej niż 4+ dać nie mogę. Normalnie dałbym taką szkolną czwórkę, ale naprawdę te ulepszenia kupiły moje serduszko, bardzo mi się podobają, więc tutaj lekki plusik. No i to tyle, jeżeli chodzi o omówienie tego kawałeczka. Zapraszam na dzień trzeci, natomiast teraz to wszystko. Do następnego, siema!